Cześć ryby, z tej strony Manna. Dobrze, że jesteście. Mam dla Was czytanie. Zaraz zobaczymy, co wyjdzie ciekawego dzisiaj. To będzie główne czytanie, a zaraz zrobię przedłużone czytanie, także będzie dostępne na tym kanale. Jeżeli będziesz rezonować, to oczywiście sprawdź, jeżeli będziesz miał ochotę, to jak najbardziej. Witam nowo przybyłych. Dla tych, którzy nie wiedzą, jestem medium, to znaczy, że czytam informacje od niedawna, od jakichś 2 tygodni czytam karty Tarota, a tak to zawsze czytałam karty mistycznego szamana. Później doszedł Dream Decoder, a teraz od 2 tygodni operuję razem z Tarotem. Także tarocistką nie jestem, ale używam. Z tego względu, że przez te kilka ostatnich lat często wpadały mi do głowy jakieś karty z tarota i w końcu przyszedł czas, żeby zakupić karty tarota. Także, drogie ryby, możecie mnie wesprzeć. W opisie filmu jest PayPal, jest link do suppi.pl. Będzie mi miło, jeżeli mnie wesprzecie. Zapraszam również na prywatne czytanie. W opisie filmu jest adres mailowy do mnie. I jest link również do zrzutki, gdzie zbieram na sprzęt muzyczny. Także będzie mi miło, jeżeli w jakiś sposób wrzucicie i wymienimy się energią. Dobra, drogie ryby, chcę zacząć od mistycznego szamana. Dobra, co chcecie mi powiedzieć? Okej. Jest dla Was jakaś informacja do odebrania z tego względu, że mamy medytację. Chodzi o ugruntowanie się, czyli dosłownie siedzę w tym siadzie skrzyżnym jak ta postać. Czyli ryby, jesteście zaproszeni do tego, żeby być w pewnym stanie medytacyjnym, albo jesteście w stanie medytacyjnym już teraz, tak jak ja.
Gdzie jest takie zaproszenie do skupienia się po to, żeby, i bardzo ciekawe jak słońce wyszło, dosłownie teraz słońce wyszło, przez cały dzień dopiero teraz, tak jak z tyłu, jest jakiś taki vibe od iluminacji dochodzącej do Was od tyłu, czyli jakby może chodzi o przeszłość. Z tego względu, że serpent wyszła w pozycji takiej bocznej i była zakryta. I spadła mi na nogę lewą w tym siadzie skrzyżnym. Jest jakaś informacja do Waszej świadomości, coś chce dojść i jest jakby zaproszenie, żeby... Mam wrażenie jeszcze, że ktoś Was obserwuje. Jeszcze jest taka... Teraz nagle widzę dziurkę od klucza, przez którą ktoś zagląda. Ktoś podgląda Wasz proces, ktoś jest ciekawy Waszego procesu, ktoś chce wiedzieć więcej szczegółów na temat Waszego procesu, który przechodzicie, ale to jest jakby poboczna wiadomość. Główna wiadomość jest taka, że jest jakiś proces, który chce zajść, czyli chce być trochę długotrwały. To jest jakby trochę rozwleczone w czasie. Coś chce do Was dojść. Jakaś informacja. Głupiec odwrócony. Pod spodem mamy królową pentakli. Chce do Was dojść pewna informacja na temat, po pierwsze, taki, że nie jesteście już początkującymi w czymś. To chce być taki, jakby taki push, jakby taki, dobra, działaj, mamy dla Ciebie informację. I ta królowa pentakli to jest, mam wrażenie, jakby cała sprawczyni całego tego zamieszania. Ona jest bardzo sfokusowana, siedzi i ogląda tego pentakla jednego. Mam wrażenie, że chodzi tutaj o jakiś zasób, który chce do Was dojść i on jest wokół Was.
Ale mam wrażenie, że nie jesteście świadomi, że ten zasób, czy czymkolwiek jest ten zasób, czy jest to zasób czasu, czy jest to zasób pieniędzy, czy jest to zasób ludzi, czy jest to zasób sprzętu, czy jest to zasób miejsca, coś w tym kontekście. Królowa Pentakli chce, żebyście się bardziej skupili na tym jednym zasobie. Na tym jednym zasobie. Jesteście bardziej skupieni... O, pierwszy raz zobaczyłam, że jest tutaj królik. Jest... Mam kamerę od przodu, więc mi nie będzie fokusowało, ale tutaj na dole musicie mi zaufać. Możecie sobie wygooglować tą kartę, jeżeli jesteście ciekawi, bo to są mini karty, <laughs> dlatego nie widać. Tu na dole jest królik albo zając, który jest w ruchu. Jest pewien vibe taki, skup się, z tego względu, że ten ruch tego królika jest taki, prawda, wiadomo jak króliki czy tam zające biegają, tak? Szybko przebiegają gdzieś tam, skaczą, są w takiej energii bardzo płochliwej, prawda? Z drugiej strony króliki czy tam zające są w tej energii obfitości, prawda? To jest tak jakby takie zatrzymaj się na chwilę, pomedytuj na chwilę, ugruntuj się na chwilę, z tego względu, że jest dla Ciebie jakaś informacja do ściągnięcia, dostępna wokół Ciebie na temat Twoich zasobów, które są na zewnątrz Ciebie, które myślisz, że są niedostępne dla Ciebie, ale jak będziesz się cały czas fokusować na tym jednym zasobie, to otworzą się drzwi albo ten zasób będzie dla Ciebie dostępny, co oznacza, że nie będziesz już jakby w pozycji początkującego, tylko ruszysz dalej. To może być kwestią też na przykład relacji, to znaczy nie będziecie już w relacji z kimś, z czymś na etapie początkowym, to znaczy gdzie jest brak jakiegoś zasobu. Będzie możliwe przejście do kolejnego etapu, ale to nie może być przejście takie płochliwe, ruchliwe jak królik. To jest ta energia, jeśli chodzi o obfitość, ale nie jeśli chodzi o ruch. Jeśli chodzi o ruch, ruch chce być bardziej ugruntowany i dlatego jest taki pewien Zbieżny konflikt, zbieżna informacja. No bo jeżeli jest dostępny, prawda, jakiś zasób i gdzieś tam to na przykład odbieracie, czujecie, że jest jakiś dostępny zasób, to dlaczego macie zatrzymywać się, prawda? No chociażby dlatego, że zauważcie, że teraz w tym momencie, kiedy robię takie czytanie, będąc w pozycji medytacyjnej, totalnie siedzę na ziemi, totalnie było to słońce, ta iluminacja idąca od tyłu, jest element obfitości w tym momencie, ponieważ jestem podłączona pod coś większego i jestem w stanie wygenerować coś nie tylko dla siebie, ale również dla Was, prawda? Czyli jestem w stanie podzielić się, ponieważ usiadłam, ponieważ jestem w stanie medytacyjnym, prawda? Czyli coś w tym kontekście jest dla Was, drogie ryby, do nawet nie analizowania, bo to nie chodzi o analizę, tylko chodzi o pewien stan umysłu, który macie się wprowadzić, żeby móc odebrać informacje. Jeszcze jedno, o, dokładnie, pod spodem mamy 8 pałek. To jest karta ruchu. I znów odbieram, że nie chodzi tutaj o ruch jako taki, że chodzi o działanie, tylko chodzi o czynność w bierności, jeżeli dobrze mnie rozumiecie. Czynność w bierności. Ok, pod spodem mamy 9 kielichów, a jeszcze niżej mamy 5 pentakli. Mówi mi to to, że po pierwsze, żeby przejść do obfitości, jeśli chodzi o ten zasób, który szukacie, czymkolwiek on jest, musi on być najpierw poparty emocjami. To znaczy, on musi mieć fundament w waszych emocjach. To znaczy, najpierw musi być wasza komunikacja z waszymi emocjami w sobie po to, żeby móc mieć koneksję, żeby móc mieć dostęp do tego, co jest wokół was, jeśli chodzi o zasób. <laughs> No i mamy woźnicę odwróconą, prawda? Czyli to są te sprzeczne informacje, o których mówiłam, tak? No bo z jednej strony woźnica odwrócona mówi stój, ale pod spodem mówi ruszaj, ponieważ chodzi tutaj o pewien zastój, czyli akcję w bierności. Akcję w bierności, to znaczy działaj, ale bądź bierny. To się wyklucza, prawda? Ale tłumaczę. Jest jakaś kwestia emocjonalna. Król emocji odwrócony, czyli król tych, czego, kap, czyli kielichów, odwrócony. Jest na pewno Chodzi o jakiegoś rodzaju opór, to znaczy mam wrażenie, że zastój jest po to, żeby poczuć wasz opór w sobie w kierunku ruchu, w kierunku właśnie odzyskania tego zasobu albo odzyskania dostępu do czystości umysłu, która pokaże Wam w jakimś stopniu, gdzie są dla Was otwarte drzwi. Okej. Okej, mamy katastrofę. Jest to pewnego rodzaju nawet nie ostrzeżenie, ale jakby następstwo Waszych wyborów jest oczywiste. Jeżeli będziesz przeć, będzie katastrofa na takiej zasadzie, że Wasz ruch nie będzie poparty emocjonalnie. To znaczy nie będzie miał podparcia w Waszych emocjach, co będzie prowadziło do potknięcia się. Jeżeli chcecie zrobić ruch w jakimś kierunku, musicie być kompletnie, że tak powiem, pewni i spokojni i być w czystości umysłu, że taka decyzja jest dobrym krokiem. Na chwilę obecną ruch, wasza decyzja nie może pochodzić z nieczystych emocji albo z emocji, do których nie macie dostępu. Czyli najpierw chce zostać przerwana jakaś pewna bariera waszego oporu po to, żeby nie spotkać tej bariery w świecie zewnętrznym, żeby mieć jasny, czysty dostęp do jakiegoś zasobu, który potrzebujecie. Są jakieś instynkty w Was, które mogą Was naprowadzić podczas medytacji, podczas zastoju, może podczas odpoczynku, może po prostu musicie odpocząć, żeby odebrać z powrotem Waszą siłę, żeby w jakiś sposób zasugerować się na nowo. To jest to, co słyszę.
Zasugerować się na nowo. Czym jest w ogóle sugestia? No, mogę się sugerować. Sugestia ma taki wydźwięk trochę takiego przypuszczenia, tak jakbyście byli w energii takiej niepewności, tak? Jeżeli jesteście w energii niepewności, w którą stronę iść albo jaką decyzję podjąć, to automatycznie każdy krok będzie niepoparty pewnością siebie, czyli czystymi emocjami. Ten krok będzie po prostu chaotyczny. Dlatego jest zaproszenie tutaj do pewnego rodzaju. <laughs> I teraz tak, pod spodem mamy drzewo życia odwrócone i mam taki obraz, tak jak to drzewo po prostu wyciąga swoje korzenie i przenosi miejsce. To też jest sprzeczna informacja, prawda? Drzewo nie może się samo wykorzenić i wyjść. To jest tak, jakbyście chcieli ruszyć coś nie do ruszenia, tak jakbyście mieli taki cel i tak jakbyście chcieli zmienić ziemię, w której po prostu, z której czerpiecie jakieś minerały. I teraz mówicie, tam jest lepsza ziemia, tam jest lepsze słońce, tam jest więcej wody, macie więcej zasobów. Tam jest lepszy, nie wiem, jestem bardziej osłoniona, jestem bardziej wyeksponowana, gdzieś mam lepsze możliwości. I teraz może tych możliwości jest za dużo, ale generalnie nawet jeżeli mam jakiś wybór, chodzi o pewien flow odwrócone. Chodzi o pewien ruch, zanim dokonacie ruchu. Czyli w jakim ruchu macie być, zanim dokonacie tego właściwego ruchu. A może tego ostatecznego ruchu. Coś takiego przychodzi. <laughs> Okej. Motywy to jest to, co do mnie. Pewne wasze motywy działań chcą się w pewnym sensie zakończyć. To znaczy mamy Luminous Warrior, czyli wojownik światła w tej pozycji poziomej, tak jak ta karta świadomości, razem ze spiralą odwróconą. To jest, chce się jakiś nastąpić i mamy razem z numerem 5-5. Jakaś forma kontroli W Was kontrola, słuchajcie, opór też jest kontrolą. Stawianie oporu jest kontrolą. Jeżeli stawiacie opór komuś, czemuś, wszechświatowi, który na przykład ma dla Was inny plan, inną propozycję aniżeli Wy chcecie i jakby idziecie pod flow, czyli <laughs> pod prąd, to jest to forma kontroli. To znaczy jest tutaj taki vibe, żeby nie musieć przerabiać w taki katastroficzny sposób waszego oporu w świecie zewnętrznym. Jest zaproszenie do tego, żeby zrobić aktywną pracę do tego, żeby znaleźć ten opór w sobie. Czyli po prostu pewnego rodzaju brak satysfakcji. Ok, mamy Ace of Wands. To jest królowa pod spodem. Królowa pałek. To jest królowa pałek, która mówi o tym, że czujecie się w swojej sile. To jest ta królowa, która codziennie rano wstaje i medytuje i ma kontakt sama ze sobą. I to jest ta królowa pałek, która niezależnie od tego, co wszechświat jej przyniesie, ona trzyma tą pałkę jako swoje berło. Dzięki temu wszechświat może Wam zaproponować nowy początek w związku z tym, że przeszliście jakby ten punkt oporu. To jest tak, jakby nagle pojawiła się, jak wyjdziecie z tego oporu, jak zrobicie tą medytację jakąkolwiek, czy odpoczynek. Jest taki vibe, że nagle pojawia się królowa pałek, która mówi: nie musisz już tutaj więcej nic robić. I mamy pazia pałek odwróconego. To jest taki vibe, jakby królowa pałek mówiła: w Twoim środowisku jest dla Ciebie nowy początek, który możesz zutylizować. Jest świeży, jest nowy, jest do tego świetny dostęp i wcale nie musisz czekać na nikogo. Wcale nie musisz czekać na czyjś ruch. Wcale nie musisz być uzależniona, uzależniony od czyjejś decyzji.
To jest to, co przychodzi. Dobra, słuchajcie. Aha, na przełamaniu mamy słońce. To jest to słońce, które od tyłu. To jest ta iluminacja, która chce wejść. Od tyłu, czyli za waszymi plecami. I z tym świetlnym wojownikiem. Coś jest, jakiś tył jest oświetlony w tym czytaniu. Słuchajcie, zrobię teraz przedłużone czytanie, więc jeżeli rezonujecie, to zapraszam i na mój kanał na YouTubie będzie przedłużone czytanie. A jeżeli to wszystko, to dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Cześć!